Nie! Ja Kurwa, to!
O to chodzi, panowie! O to chodzi, kurwa! Teraz to nagrali, kurwa!
Brawo, Paweł! Brawo!
Do niego! Szuwar, piła, piła! Bez straty w takim momencie! Jedź, jedź, Adam!
Nie ma! Kurwa, spalony!
Paweł strzela!
Paweł!
Jaki nos! W razie co karnego strzela Paweł i karny.
Proszę! Pinek, następny twój, Pinek, następny twój, niech Paweł strzela!
Podanie od obrońcy było!
Nie było spalonego w ogóle, nawet jeżeli by nie podawał.
Pinek macie, Pinek! Gola! Paweł strzela.
Paweł! Paweł! Drugi jest Pinek, jeżeli będzie. Brawo, Paweł, brawo!
Rafał to!
Yeah! Brawo!
Hat-trick!
Mały, zejdź już! Zejdź! Kurwa, zejdź, bo taką obronę dziurawą macie!
Paweł, Paweł!
Jest 8?
8.
Mam go.
Jechać jeszcze!